A ty gdzie się pchasz? Chcesz wejść, to zapłać.
Weź mi zejdź z drogi.
A ty co? Myślisz, że taki jesteś twardziel? Że ci wszystko wolno?
Ja nie myślę, ja wiem. Odsuń się, ale już.
A idź, kurwa.
Chodzi.
A ty tu kurwa czego?
Ty, ja cię skądś znam. Jesteś z Watson, nie? Twój stary robił na warsztacie u Salmana.
No, robił. Zanim go posadzili.
A, pamiętam. Psiarnia go zdjęła za przebijanie zegarów.
Między innymi. Kurwa, na ulicy codziennie ktoś ginął, a oni za furami latali. Krawężniki jebane. To czego tam chciałeś?
Mam tu ustawioną walkę.
Ty, ciekawe.
Co ciekawe.
Ciekawe, co z ciebie zostanie.
To klub pięściarski, tak?
Aha, dla animalsów. Kiedyś tu była fabryka. Jakieś te farby tu robili, czy chuj tam. Wstawiliśmy z chłopakami parę maszyn, zrobiliśmy ringo. I jest.
No? Co następny? Nie ma chętnych?
A, impreza zamknięta. To teren tylko dla ziomeczków.
Mam tu ustawioną walkę.
Ciekawe, pierwszy raz cię widzę na oczy. Jesteś tu nowy?
Można tak powiedzieć.
To uważaj na siebie. Nie lubią tu obcych. Jedno złe spojrzenie i lądujesz na ulicy z połamanymi nogami. Ale jeśli ze mną wygrasz, powiem komu trzeba, że jesteś okej. Wtedy będziesz mógł korzystać ze sprzętu, umówić się z trenerem i takie tam.
Miło z twojej strony. Dzięki.
Na razie nie ma za co. Tak jak powiedziałam, najpierw musisz ze mną wygrać, a ja do tej pory nie przegrałam ani jednej walki.
Ten trener dobry jest?
Gość nazywa się Logan Garcia. Swego czasu był najlepszym bokserem w mieście, kto wie, może nawet w całych Stanach.
Nie przesadzasz, aby?
Zobaczysz go w akcji. To...
A co z kasą?
Nie. Kiedy w grę wchodzą pieniądze, zawsze są jakieś lewe akcje.
Nie przegrałaś żadnej walki, mówisz.
<laughs> Obawiam się, że czeka cię zawód. Chodź. Co tam masz pod skórą? Jakiś dobry sprzęt? Rotory? Filtry sensoryczne? Podrasowany rdzeń?
Zaraz się przekonasz.
<laughs> W sumie racja. To co, zaczynamy?
Aha, zaczynamy.
Powodzenia. Przyda ci się.
Co tu się odpierdala? No i co? Co tu się odpierdala?
No i co? Co to?
Ach, poddaję się, poddaję! Ja pierdolę!
Ej, ej, spokojnie.
Jakie spokojnie, jakie spokojnie! Aaaa! Och, sorry, ja...
Nie masz wprawy w przegrywaniu, wiem.
Mhm. I nie mam zamiaru jej nabierać. Słuchaj, ja na dzisiaj kończę. Ale dam najpierw znać, żeby nikt ci nie robił problemów. Czuj się jak u siebie.